Croc: The Legend of the Gobbos to pierwsza trójwymiarowa platformówka, w jaką miałem okazję zagrać. Na początku naszego tysiąclecia fani Nintendo mieli już swojego Mariana w 3D, posiadacze Playa zagrywali się Crashem Bandicootem i zupełnie niespodziewanie gracze pecetowi otrzymali przygody wesołego szczerbatego krokodylka, którego swego czasu zagrywało się moje starsze rodzeństwo i znajomi na lekcjach informatyki w podstawówce. Nasza opowieść zaczyna się na fantastycznej wyspie, zamieszkałej przez małych, sympatycznych, pokojowo nastawionych i przesłodkich gobbo. Pewnego dnia ich monotonne, spokojne życie zakłóca pojawienie się podrzutka, który okazuje się być małym krokodylkiem. Pozbawione instynktu samozachowawczego futrzaki postanawiają zaopiekować się osieroconym malcem, widocznie nie mając pojęcia, że jak ich adoptowany syn podrośnie, to jego przybrani rodzice mogą skończyć jako jego obiad. Historia przybierze zupełnie inny obrót, więc kiedy ich ojczyzna zostanie napadnięta przez oczywiście złego czarnoksiężnika barona Dante, nasz sympatyczny gad zakłada na plecy swój legendarny już brązowy tornister i z pomocą papugi z nadwagą rusza uratować swoich ziomków. Pomaga mu w tym imponujący wachlarz ruchów. Jak na istotę, która większość życia spędza w wodzie, nasz malec potrafi doskonale pływać. Ale oprócz tego bardzo dobrze czuje się na suchym lądzie. Nie tylko potrafi biegać i skakać. Mało tego, skacząc potrafi rozwalać niektóre obiekty lub anihilować adwersarzy. To jeszcze do tego jest na tyle silny, że potrafi przesuwać niektóre skrzynie, wspinać się po stromych zboczach, pokonywać przepaście, podwieszając się platform niczym szympans w małpim gaju, to jeszcze do tego potrafi wykonywać widowiskowy kopniak ogonem z półobrotu. No naprawdę aż się dziwię, że nie potrafi nikogo jeszcze ugryźć. Jeżeli myśleliście, że to koniec, to dodajcie sobie jeszcze przyciski do strefowania i taki przycisk, który pozwala na obrót o 180 stopni. Szaleństwo! Niemniej jednak wszystkie te możliwości będą nam przydatne, bo zanim przyjdzie nam zmierzyć się ze złym baronem, będziemy musieli przemierzyć 4 wyspy, a w nich wulkany, podziemia, podwodne jaskinie, egipskie grobowce, pastwiska, lodowe połacie terenu, aż wreszcie ponure komnaty i lochy zamczyska naszego Nemezis. W każdym poziomie naszym zadaniem jest dotarcie do gongu, którego dźwięk przywoła naszego pierzastego przyjaciela, służącego nam za środek lokomocji. Po drodze oczywiście pozbieramy diamenciki, pouwalniamy naszych przyjaciół lub szukamy klucza, który otworzy drzwi, popychając fabułę do przodu. Nie za bardzo się orientuję w dzisiejszych platformówkach, ale wtedy nie mogło się obyć bez elementów zręcznościowych. Czasem będziemy musieli po prostu przejść nad kłodą zawieszoną nad jeziorem lawy. Tak, wiem jak to brzmi. Innym razem skakać po przesuwających się tratwach albo po zapadających się, obracających, kurczących się i znikających platformach. Oprócz tego postawione przed nami zostaną bardzo zmyślnie skonstruowane zagadki logiczne. Aktywacja czasowo dostępnych przycisków, skakanie po platformach obracających się co jakiś czas do góry dnem, przesuwaniem ruchomych obiektów i tak dalej.
Bardzo dobrze oceniam w tej grze wzrost poziomu trudności. Na początku mamy względnie łatwe łamigłówki i konstrukcję poziomów. Jednak z czasem stają się one coraz trudniejsze i wymagają od nas większej zręczności. Zanim jednak to nastąpi, gra pokazuje nam kolejną nową mechanikę, powoli przyzwyczajając nas do różnych zagadek zbudowanych na jej podstawie. I wierzcie mi, że to właśnie te zagadki i elementy zręcznościowe będą waszym największym wrogiem. Nie pamiętam, ile razy zdarzyło mi się zginąć, wpadając w przepaść, smażąc się w lawie czy w jakichś ruchomych piaskach. A już zwłaszcza ostatni poziom przed walką z Baronem Dante to istne platformówkowe piekło. Serio! Nie wiem, kto chciałby mieszkać w takim zamku, gdzie żeby przejść z kuchni do salonu trzeba skakać po wiecznie obracających się platformach sterowanych przez jakiegoś gamonia z młotem. Ile razy chciałem wleźć na tę platformę i zrobić mu z tyłka jesień średniowiecza, to mało. I pomyśleć, że to gra dla dzieci. Oczywiście co to za zły czarnoksiężnik bez armii tępych sługusów. Sauron miał orków, Gru miał minionki, a nasz arcywróg dysponuje zgrają Dantinów. Na potrzeby gry stworzono naprawdę sporą ilość ich gatunków. Chodzące, latające, pływające, strzelające fireballami, rzucające śnieżkami, ryjące w ziemi niczym krety, skaczące, robiące fikołki, płonące i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Sporo tego. Wszystkie mają dość tępawy wyraz twarzy, wytrzeszcz oczu, inteligencję ameby i pełnią raczej rolę przeszkadzajek niż faktycznych wyzwań. Wystarczy raz zdzielić jednego z drugim ogonem lub skoczyć mu na łeb, żeby się zamknął. Co prawda zrespi się po paru minutach, ale jak już mówiłem, z ich inteligencją nie robi to zbyt wielkiej różnicy. Żeby jednak nie było za różowo, czasami zły baron postawi przed nami stworzonego przez siebie bossa. Walki te nawet dzisiaj potrafią podnieść ciśnienie i przyspieszyć bicie serca. Są one jednak niczym w porównaniu ze stanięciem oko w wytrzeszczone oko z samym baronem. Walka z nim jest naprawdę wymagająca, ma aż 3 etapy, a w każdym z nich skurczybyk zmienia taktykę. A jak już raz nas położy, musimy zaczynać walkę od nowa. Tym większa jest nasza satysfakcja, kiedy wreszcie ubijemy łobuza, będziemy mogli uwolnić króla naszych gobbosów, wrócić do domu i żyć długo i szczęśliwie. Prawda? Właściwie to nie do końca. Gra bowiem posiada feature nazywany dzisiaj trybem New Game Plus. Po zakończeniu przygody oraz w trakcie jej trwania możemy dowolnie przeskakiwać po odblokowanych już poziomach i ogrywać je ponownie. Gracze PC-towi dostali możliwość zapisu gry do kilkunastu slotów, natomiast specjalnie z myślą o graczach PlayStation zaimplementowano system haseł, które są wyświetlane po odblokowaniu poziomu. Możemy je więc zapisać, żeby po wklepaniu jednego z nich zagrać w dowolny poziom bez konieczności przechodzenia całej gry. Jeżeli uwolnimy wszystkich swoich puchatych przyjaciół i pozbieramy wszystkie znajdźki, to uda nam się zebrać brakujące kawałki układanki i w nagrodę dostaniemy do eksploracji piątą sekretną wyspę i będziemy mieli możliwość unicestwienia całego zła na powierzchni Ziemi. Mi udało się przejść grę na 100% w niecałe 5,5 godziny.
Co wcale nie oznacza, że tylko tyle wam to zajmie. Być może podobnie jak ja te kilkanaście lat temu, wasze pierwsze przejście nie będzie kompletne i będziecie skrzętnie wycierać wszystkie kąty, czyszcząc poziomy ze wszystkich diamentów i dodatkowych znajdziek w drugim podejściu, więc śmiało możecie pomnożyć ten czas razy dwa. W obcowaniu z tytułem pomaga zresztą bardzo klimatyczna i kolorowa oprawa graficzna. Czasy ładowania między poziomami nawet na starszym sprzęcie nie trwają długo. Rozdzielczość jest przyzwoita, tekstury nie kują w oczy, środowisko jest w pełni trójwymiarowe. Efekty świetlne i cienie, jak na grę z tamtej epoki, są świetne. Poza tym, mimo bajkowej, kolorowej oprawy graficznej, otoczenie jest naprawdę funkcjonalne. Wiadomo, co jest znajdźką, co elementem otoczenia, a co wrogiem. Fizyka działa bardzo dobrze i w 98% przypadków nasz zielony przyjaciel wykonuje dokładnie to, co chcemy, żeby zrobił. Dźwięki też są spoko. Pękające skrzynki, popiskiwania gobbosów, złośliwy uśmiech Dantinów. Wszystko to idealnie koresponduje z bajkową oprawą gry. Efekt jest taki, że nawet dzisiaj można siąść do rozgrywki, nie czując odruchu wymiotnego. Także jak mawia klasyk, gra zestarzała się z godnością. Jednak nawet taka produkcja w kilku miejscach dostawała zadyszki. Odpowiedzialne za nią studio Argonaut Software nie miało zbyt wiele kasy i widać to w niektórych poziomach. Czasem na przykład zdarzają się sekwencje sprawiające wrażenie niedokończonych, jakby były zawieszone w powietrzu. Nasz bohater w kilku miejscach nie ma zaprojektowanych animacji śmierci. Tak samo dzieje się po wygranej walce z bossem, który do czasu przylotu tej spasionej wersji Zazu stoi nieruchomo jak słup soli. I dopiero w cutscence pokazane jest, jak umiera. Nie są to jednak elementy, które psują frajdę z rozgrywki i wierzcie mi, że podobnie jak te kilkanaście lat temu dobrze bawiłem się z zielonym gamoniem. I co chyba najlepsze, nie powiedział on jeszcze ostatniego słowa, bowiem Croc powrócił w jeszcze lepszej formie. Ale to już temat na inny materiał.